Bitcoin przebija 40 tysięcy dolarów. Na co powinieneś zwrócić uwagę? Jak czytać i rozumieć zależności danych na rynku bitcoina oraz dziwne zachowanie kopalni kryptowalut. Cześć, z tej strony Piotr, witam Ciebie serdecznie w kolejnym odcinku. W dzisiejszym materiale porozmawiamy o tym, co wydarzyło się w ciągu ostatnich 24 godzin i sprawdzimy także, co to może oznaczać dalej. Aby to uczynić, oczywiście przejdziemy przez dane analizy technicznej, sprawdzimy, co się dzieje na rynku kryptowalut od środka, jeżeli chodzi o dane on-chain, sprawdzimy, jak radzą sobie kopalnie kryptowalut i wiele, wiele, wiele więcej. Natomiast zanim przejdziemy dalej, jeżeli na tym kanale jesteś po raz pierwszy, łap serię darmowych poradników, darmowych szkoleń, które pomogą Tobie postawić Twoje pierwsze kroki na rynku kryptowalut, przede wszystkim z głową. Natomiast jeżeli chciałbyś być na bieżąco z wiadomościami na rynku kryptowalut, pomyśl o subskrypcji, pomyśl także o zostawieniu dzwoneczka, tak aby YouTube mógł Cię poinformować o najnowszych wideo. Pamiętaj jednak, nie są to porady inwestycyjne, wszystko zobaczysz w tych materiałach, są to moje osobiste, subiektywne przemyślenia na temat rynku kryptowalut, więc jeżeli to akceptujesz i tylko jeżeli to akceptujesz, łapa w górę i lecimy z tematem. Zanim przejdziemy do wykresów, szybki ruch na CoinGecko i mamy tutaj Bitcoina na poziomie 42 tysięcy dolarów, Ether 3100 dolarów. To jednak musisz wiedzieć, że na tym rynku w ciągu ostatnich 24 godzin nie było wcale tak kolorowo, ponieważ Bitcoin spadł do poziomu 39 500 dolarów, Ether także spadł nieco poniżej 3000 dolarów. I ogólnie wczoraj na rynku mieliśmy dość poważny event tak zwanego wzmożonego strachu. Przyjrzymy się dokładnie dzisiaj, co się faktycznie wydarzyło od środka, tak po prostu, żebyś standardowo miał dość szeroki obraz. Ponownie na dzień dzisiejszy, jeżeli spojrzymy na rynek altcoinów, tutaj nie ma zbyt wielu zwycięzców i póki co po wczorajszych spadkach wciąż rynek jest na dość znaczącym minusie. Tak samo jeżeli spojrzymy na ostatnie 7 dni, tutaj zdecydowanie widzimy, że cały czas, cały czas mamy trend spadkowy. Czy to się zmieni? O prawdopodobieństwie tego wydarzenia dzisiaj będziemy oczywiście rozmawiać. Na początek wykres Bitcoina i tutaj kilka bardzo kluczowych, prostych rzeczy, na które dzisiaj musimy zwrócić uwagę. Przede wszystkim na interwale tygodniowym zauważcie, że siedzimy dzisiaj na bardzo, ale to bardzo ważnym wsparciu, czyli na poziomie w okolicach 40-42 tysięcy dolarów. Był to poziom, który był oporem wcześniej tutaj na początku roku 2021, następnie tutaj mamy wsparcie, następnie ponownie tutaj wielokrotnie po przebiciu dołem mamy tutaj z tego poziomu opór, następnie znowu opór staje się wsparciem i w tym momencie już dwukrotnie mamy zaliczone wsparcie, więc możemy powiedzieć śmiało, że ten poziom jest dla BTC kluczowy. Jednak póki co, to o czym rozmawialiśmy w ostatnim wideo, zauważcie, że ten poziom 43 tysięcy dolarów, czyli zamknięcie poprzednich świec tygodniowych, w tym momencie zostało przez cenę bitcoina przebite, co oznacza, że zmienia nam się struktura rynku z trendu wzrostowego na trend spadkowy. Naszym zadaniem jest teraz obserwować ten tydzień i kolejny tydzień, czy przypadkiem nie będzie to fake out, jak to miało miejsce tutaj właśnie na początku 2021. Zauważcie, mamy tutaj Dość solidne wsparcie na poziomie 32 tysięcy dolarów. Tutaj dokładnie w tym momencie świeca nam się zamyka, tworzymy dołek i lecimy dalej w górę. Następnie podczas okresu akumulacji, który miał miejsce tutaj, mieliśmy bardzo podobne wydarzenie do tego, które tworzy nam się teraz. I czy ten scenariusz się zrealizuje? Oczywiście mówimy tutaj o pewnej skali prawdopodobieństwa i mam nadzieję, że sam to dla siebie będziesz mógł określić, kiedy dojdziemy do końca tego materiału. Zauważ, że w tym momencie mieliśmy także wybicie, czyli złamanie trendu wzrostowego, jeżeli chodzi właśnie o ten konkretny wykres i schodzimy na poziomy, zamykamy świecę na poziomach 31 tysięcy dolarów, czyli poniżej. Natomiast kolejny tydzień był tygodniem dość byczym i mamy powrót ponad te kluczowe poziomy, czyli był to tak zwany fake out. Czy w tym momencie to się wydarzy? Oczywiście czas pokaże. Póki co mamy dość silne odreagowanie i tutaj kupujący zdecydowanie się pojawili i tworzy nam się tygodniowa świeca wzrostowa. To jednak póki co, ponieważ na ten rynek, jak wiecie, zwłaszcza krótkoterminowo wpływa zbyt wiele czynników, chociażby takich jak rynek z dźwignią, który wciąż jest mocno, mocno przelewarowany. Na dzień dzisiejszy sporo osób uważa, że mieliśmy tak zwanego springa według schematu akumulacji Wyckoffa, czyli powybijanie tych wszystkich tutaj stop lossów, nieco bardziej będzie to widoczne na interwale jednodniowym, czyli tutaj zauważcie, schodzimy poniżej tego poziomu i wybijamy gigantyczną liczbę stop lossów. Było to ponad 300 milionów dolarów w kryptowalutach. Dodatkowo doszliśmy tutaj do tego poziomu i wybiliśmy stop lossy nawet z tego poprzedniego okresu z września roku 2021, aczkolwiek nie zeszliśmy poniżej tego tutaj knota, to jednak tak czy siak większość tych pozycji, która była otwierana tutaj i które przytrzymały się aż do tego okresu, w tym momencie także tutaj została powybijana. To jednak czy schemat Wyckoffa będzie teraz kontynuowany? Wszystko zależy od tego, co się wydarzy w ciągu kilku kolejnych dni, w ciągu kolejnego tygodnia, ponieważ tutaj powinniśmy zacząć zauważać, przynajmniej na interwale dniowym, coraz wyższe dołki, coraz wyższe górki, co oczywiście nieco by nam zwiększyło prawdopodobieństwo właśnie tego wydarzenia. Jednak bądźmy praktyczni, póki co, dla mnie przynajmniej osobiście, ten tutaj obszar pomiędzy 52 tysiące dolarów a 40 tysięcy dolarów jest to potencjalnie okres akumulacji Wyckoffa. Jeżeli mówimy o okresach akumulacji, ja dla siebie znajduję wsparcia i w tym momencie na tych wsparciach jestem gotowy zajmować pozycję, ponieważ na skali risk to reward jest to dużo, dużo bardziej potencjalnie korzystne niż oczywiście kupowanie na oporach. Wczoraj na moim Twitterze poinformowałem Was, że zająłem pozycję podczas tych właśnie spadków na wzrosty. Dodatkowo mam tutaj przyszykowane kolejne zagrania w okolicach 39 i 39,5 tysiąca dolarów, jak mielibyśmy jeszcze nieco trochę tutaj spaść. I oczywiście stop loss w okolicach 38 400 dolarów. Natomiast do mojego eksperymentu, jeżeli nie wiesz jeszcze, o czym mowa, łap tutaj materiał, gdzie dzielę się tym, z czym wystartowałem na kolejne 4-8 lat. Moim zdaniem sporo wartości, koniecznie, koniecznie to dla siebie Obejrzyj. I właśnie w tym eksperymencie BTC nieco dorzuciłem, ale także nieco do swojego prywatnego portfela. To jednak weźcie pod uwagę, że ja bitcoina akumuluję dość długoterminowo. Zaczynałem w połowie roku 2017, dlatego dzisiaj naprawdę patrzę na momenty, które właśnie na skali risk to reward dają największy potencjał i względnie niskie ryzyko. A to, łącząc z danymi on-chain, którymi dzisiaj się z Tobą podzielę, ma przynajmniej moim subiektywnym zdaniem dzisiaj miejsce. Natomiast oczywiście musimy brać pod uwagę negatywne scenariusze i na ten moment ja osobiście nie uważam, że spadniemy na długo przynajmniej poniżej 39 tysięcy dolarów i tutaj żadnych orderów dla siebie nie ustawiam. To jednak jeżeli w przeciągu kolejnego tygodnia czy dwóch zejdziemy tutaj poniżej, zdecydowanie moje ordery będę ustawiał w okolicach 29-30 tysięcy dolarów. Póki co jednak, patrząc na ogólne zachowanie inwestorów, tych długoterminowych czy krótkoterminowych, zwiększa nam się nieco prawdopodobieństwo na stworzenie się tutaj po prostu dna. Zostając przy schemacie Wyckoffa, możemy zauważyć coś niepokojącego, przynajmniej krótkoterminowo, na wykresie dominacji altcoinów, ponieważ zauważcie, co prawda mamy coraz wyższe tutaj szczyty, to jednak póki co ten tutaj poziom 60% nie został przez altcoiny wybroniony. Dlatego właśnie ja jestem zwolennikiem, aby nieco trochę tutaj poczekać, zwłaszcza na bardzo dużych interwałach, czy faktycznie te wybicia będą znaczące i czy będą przetestowane z sukcesem. W tym momencie to się nie wydarzyło, dlatego ja dla siebie póki co altcoinom jeszcze się przyglądam i na altcoinach żadnych nowych pozycji nie otwieram. Zwłaszcza, że nawet jeżeli spojrzymy na kluczowe altcoiny na rynku, którym zdecydowanie jest chociażby ETH, ten, zauważcie, nie wybronił poziomu wsparcia, który wcześniej był oporem i póki co przebijamy ten poziom i lecimy dalej w dół. Kolejne poziomy, gdzie będę nieco bardziej przychylniej patrzył na Ethera, są to poziomy 0,068 oraz poziomy 0,065 BTC. Na ten moment jednak krótkoterminowo wygląda na to, że BTC nieco dominacji z rynku zabierze. Jednak co mają z tym wspólnego schematy akumulacji czy dystrybucji Wyckoffa? Ano to, że to faktycznie przypominać nam zaczyna bardzo dobrze dystrybucję właśnie według Wyckoffa. A to oznacza, że jeżeli ten wykres odwrócimy, czyli spojrzymy na dominację samego Bitcoina, tutaj mamy ponownie, zauważcie, klasyczny okres akumulacji według Wyckoffa, czyli mamy raz, dwa, trzy, trzeci dołek jest niżej od poprzednich i w tym momencie mamy także wystraszenie i powybijanie stop lossów, a w tym wypadku wycięcie tych wszystkich pozycji, które osoby tutaj zajmowały na poszczególnych altcoinach i zauważcie, schodzimy niżej i zaczynamy ruch wzrostowy, co może nam sugerować, że Bitcoin w tym momencie ma dość spore szanse, żeby się krótkoterminowo wciąż umacniać. Dlatego nieważne co myślisz, ważne co robisz. Ja osobiście myślę, że jest to bardzo, bardzo prawdopodobne, dlatego między innymi póki co altcoinami zainteresowany nie jestem. No chyba że oczywiście mówimy o IDO, czyli o nowych projektach, które na tym rynku się pojawiają, wtedy jak najbardziej tak, ponieważ tamten risk to reward, pomimo tej niewiadomej, czy faktycznie hossa się już kończy, czy zaczyna się już bessa, tam ten risk to reward jest wciąż bardzo, bardzo korzystny.
Jeżeli jeszcze nie wiesz, o czym mowa, jeżeli chodzi o IDO, łap tutaj filmy, które pomogą Tobie zrozumieć, czym dokładnie jest ta nisza. Podsumowując analizę techniczną, Bitcoin wygląda dość dobrze krótkoterminowo. Patrząc tutaj chociażby na opory czy wsparcia, mamy wybronienie bardzo ważnego poziomu i jeżeli spojrzymy na dominację altcoinów, ta widzimy, że nieco słabnie i tutaj z momentem odrzucenia poziomu powyżej 60% tworzy nam się i potwierdzać zaczyna schemat dystrybucji według Wyckoffa i tym samym Bitcoin zaczyna zbierać nieco więcej dominacji. Dlatego też ja dla siebie tutaj zakupy poczyniłem, jeżeli chodzi o BTC, zająłem pozycję na dźwigni. Tutaj mniej więcej będę określał swój poziom wyjścia, jeżeli faktycznie tutaj dojdziemy i dodatkowo nie zajmuję żadnych pozycji na altcoinach. Zanim bardzo ważne zestawienie danych on-chain, szybkie info z rynku. Na początek info o nowych launchpadach. Mamy kolejne info o launchpadzie na Bybicie, mamy tutaj GGM. Moim zdaniem w launchpadach warto brać udział. Launchpady są to takie twory, które pozwalają nam nieco bardziej powiększyć nasze portfolio bez zbędnego ryzyka. Zwłaszcza jeżeli mówimy o takich launchpadach, jakie mają miejsce właśnie na giełdzie Bybit. Jeżeli jesteście hodlerami tokena BIT, w tym momencie praktycznie można powiedzieć, że jest to transakcja risk free, moim zdaniem w 99%. Jednak oczywiście zdaję sobie sprawę, że tutaj w przypadku wielu różnych launchpadów nie są to jakieś gigantyczne wyniki. Czasami jest to kilkadziesiąt, czasami jest to kilkaset dolarów, czasami jednak bywają okazje, że na nasze konto wskakuje kilka tysięcy dolarów, ponieważ projekt robi gigantyczne wyniki. Czy ten projekt będzie tym właśnie projektem? Tego nie wiadomo, jednak jeżeli nie spróbujesz, się nie przekonasz. Jeżeli chodzi o giełdę Bybit, tutaj łap materiał, gdzie pokazuję od A do Z, jak wystartować właśnie na tej giełdzie, a w tym miesiącu pojawi się kolejny tutorial, w jaki sposób od A do Z brać udział właśnie w takich launchpadach i co robić, aby maksymalizować tutaj zyski. Kolejna informacja z giełdy Huobi, tutaj także mamy kolejne IDO. Jeżeli jeszcze nie macie konta na giełdzie Huobi, poniżej w opisie znajdziecie wszystkie linki do wszystkich giełd kryptowalut, których ja używam. I tym samym, jeżeli jesteście hodlerami tokena natywnego giełdy Huobi lub wykonacie pewne zadania, czyli minimalny obrót tradingowy, zazwyczaj jest to tylko i wyłącznie kilkaset dolarów, możecie brać udział w IDO i tym samym ponownie, tak samo jak w przypadku giełdy Bybit, nieco powiększać swoje portfolio bez większego ryzyka. Tym jednak razem Huobi się nieco rozchytrzyło i aby wziąć udział w IDO tokena LOVE, musimy ściągnąć aplikację mobilną. Jednak mam nadzieję, że w dzisiejszych czasach nie jest to nic trudnego. Lecimy dalej, ponieważ mamy informacje bardzo ciekawe z rynku, gdzie miliarder Bill Miller poinformował, że 50% jego wartości, osobistej wartości netto jest właśnie w Bitcoinie. I tutaj moim zdaniem nie jest to ważne, że kolejny miliarder mówi tutaj o kryptowalutach. Tutaj warto się skupić na tym, dlaczego Bill Miller uważa, że Bitcoin powinien być częścią portfolio praktycznie każdego. Przede wszystkim jako punkt numer 1 powiedział o tym, że Bitcoin ma ograniczoną podaż i porównał to do złota. Prawda jest taka, jeżeli chociażby czytałeś standard Bitcoina, to wiesz, że jeżeli chodzi o aktywa deficytowe, w momencie kiedy na dane aktywo rośnie popyt, tak jak chociażby ma to miejsce w przypadku miedzi, I kiedy cena miedzi zaczyna rosnąć, kopalnie miedzi mają dużo większą inicjatywę co do tego, aby tej miedzi wydobywać więcej. I w ten sposób zaczynają reagować na popyt na rynku, zwiększają podaż bardzo łatwo i tym samym cena dość szybko zostaje zbita. Jednak ludzkość na przestrzeni tysięcy lat, szukając odpowiedniego aktywa, upodobało sobie złoto. Dlaczego? Ponieważ zwiększanie podaży jest dość problematyczne. To jednak w przypadku złota wciąż, jeżeli dzisiaj mielibyśmy 100% wzrosty na złocie, kopalnie kryptowalut mają bardzo dużą inicjatywę co do tego, aby zwiększyć swoją produkcję, kupić więcej maszyn, rozpocząć nowe kopanie i w ten sposób zwiększyć procentowo inflację na złocie. I pomimo tego, że jest to problematyczne i wiadomo, że nie da się podnieść jakoś bardzo, bardzo mocno podaży złota, to jednak jest to możliwe. I tutaj porównuję on właśnie złoto do bitcoina, gdzie w przypadku bitcoina dokładnie wiemy, ile bitcoinów pojawi się w ciągu kolejnego roku. Ani mniej, ani więcej. W przypadku złota czy innych aktywów deficytowych wciąż to jednak stoi pod znakiem zapytania. I to prowadzi do argumentu drugiego, gdzie Bill Miller mówi o tym, czym faktycznie może być i czym może stać się bitcoin w nowym świecie, ponieważ Bill Miller stracił 80% swojej wartości netto podczas krachu w roku 2007-2008. Więc tutaj odrobił bardzo, ale to bardzo kosztowne lekcje. Jego zdaniem bitcoin faktycznie dzisiaj rywalizuje o to miano tak zwanej bezpiecznej przystani. I jego zdaniem w momencie, kiedy dzisiaj mamy tak niekontrolowany dodruk, takie żonglowanie stopami procentowymi, warto mieć właśnie takie aktywo, które bardzo prawdopodobne może okazać się, że ochroni nasze portfele w momencie, kiedy w świecie tradycyjnych finansów naprawdę zrobi się gorąco, ponieważ nie możemy dzisiaj zaufać instytucjom, które obracają pieniędzmi na całym świecie, więc jeżeli nie tradycyjne instrumenty finansowe, aby zabezpieczyć naszą wartość, zabezpieczyć wartość nabywczą naszego pieniądza, w takim razie co? Według Billa Millera Bitcoin jest jednym z lepszych rozwiązań. W jego przypadku jest to 50%, to jednak przynajmniej moim zdaniem 5-10% wartości swojego portfela trzymane w krypto po prostu może mieć sens, zwłaszcza długoterminowo. U mnie co prawda jest to nieco więcej, wszystko jednak zależy od tego, w jaki sposób ty podchodzisz do ryzyka, ponieważ każdy z nas apetyt na ryzyko ma po prostu inne. Ciekawe zachowanie możemy dostrzec na portfelach kopalni kryptowalut. Zauważcie, że podczas tych właściwie tutaj wszystkich wzrostów i tych także spadków, które dzisiaj mają miejsce, kopalnie kryptowalut nie kapitulują. Mało tego, na tym spadku, w którym obecnie jesteśmy, do poziomu 40 tysięcy dolarów, wiele kopalni dołożyło do swoich portfeli. W tym momencie mówimy tutaj o około 6 tysiącach bitcoinów w ciągu 24 godzin. I co ciekawe, jedna z tych kopalni, Bitfarms, kupiła 1000 bitcoinów o wartości 43 milionów dolarów, podczas gdy w roku 2021 wykopali 3,5 tysiąca bitcoinów. Dlaczego twoim zdaniem Kopalnia kryptowalut, pomimo tego, że ma bitcoina w swoim portfelu, codziennie do portfela tej kopalni dorzucane są nowe bitcoiny, po co mieliby kupować bitcoiny do swojego portfolio? Jest to dokładnie to, o czym mówi Bill Miller. Jest to po prostu zabezpieczanie się przed tym, co nas najprawdopodobniej czeka. A ta przyszłość krótkoterminowo, czyli w przeciągu kolejnego roku, dwóch, trzech, po prostu kolorowo nie wygląda. Póki co jednak cofając się do przeszłości, zauważcie, że akumulacja wśród kopalni kryptowalut ma miejsce w momencie, kiedy także mamy wzmożone okresy akumulacji na całym rynku krypto. I w momencie, kiedy faktycznie tutaj mieliśmy co prawda wiele tutaj momentów takich pojedynczych dystrybucji na tych właśnie górkach, wiele kopalni kryptowalut miało tutaj swoje momenty sprzedażowe, co może nam sugerować, że kopalnie krypto dokładnie wiedzą, co na tym rynku się dzieje i jeżeli chodzi o ich umiejętność przewidywania długoterminowej przyszłości, sprawdzało się to do tej pory dość dobrze. W tym momencie mamy spadki, oni akumulują. Wnioski sam możesz tutaj dla siebie wyciągnąć. W najnowszym raporcie od Glassnode pojawił się bardzo, ale to bardzo ciekawy wykres, mianowicie Entity Adjusted Dormancy Flow. Jest to zestawienie market capu Bitcoina, czyli kapitalizacji rynkowej Bitcoina do Dormancy. Czym jest Dormancy w dużym skrócie? Jest to podzielenie Coin Days Destroyed. O tym wskaźniku wielokrotnie na tym kanale rozmawialiśmy. Gwoli przypomnienia, jeżeli dzisiaj kupujesz, powiedzmy, może nie dzisiaj, jeżeli kupiłeś Bitcoina 1 stycznia i sprzedajesz go 11 stycznia, w tym momencie 10 dni Bitcoina zostało zniszczonych. 10 dni, przez którego Bitcoina hodlowałeś, w tym momencie zostało zniszczonych i zalicza się to do CDD. I to oczywiście jest mierzone każdego jednego dnia w przypadku CDD. I następnie jest to dzielone przez wolumen, czyli przez ilość bitcoinów, które danego dnia na blockchainie faktycznie się poruszyły. Natomiast Dormancy Flow jest to stosunek market capu do rocznej wartości dormancy, sumowanej rocznej wartości dormancy, czyli każdego jednego dnia wynik z tego działania mnożymy przez obecny kurs i to sumujemy w skali roku. W ten sposób pozbywamy się krótkoterminowego szumu, czyli finalnie im wyżej jest ten pomarańczowy wykres, tym wycena sieci Bitcoina jest nieproporcjonalnie wysoka do właśnie dormancy flow. I odwrotnie, jeżeli stosunek market capu do dormancy flow jest na poziomie niskim, oznacza to, przynajmniej oznaczało do tej pory, że rynek jest po prostu niedoszacowany. I tutaj, żeby to jeszcze bardziej zobrazować, moim zdaniem warto sobie zadać pytanie, wejdźmy sobie na indeks BLX, na interwały dość wysokie. Dzięki takim właśnie zależnościom, takim właśnie wykresom możemy sobie odpowiedzieć na pytanie, dlaczego kupowanie bitcoina po 20 tysięcy dolarów tutaj nie było dobrym pomysłem, natomiast tutaj w tym momencie pomysłem dobrym już było. Ponieważ jeżeli zauważymy, jak wygląda zachowanie inwestorów, czy to krótkoterminowych, czy to długoterminowych, czy ogólnie jak wygląda wartość przepływów bitcoinów na blockchainie, możemy to stwierdzić, zestawiając z różnymi innymi wskaźnikami, czy rynek właśnie jest w tym momencie niedowartościowany, czy Przeszacowany. I tym samym zauważcie, w 2017 roku Dormancy Flow jest na bardzo, bardzo wysokim poziomie w przypadku 20 tysięcy dolarów. Tutaj jednak, kiedy przebijaliśmy poprzednie ATH, byliśmy względnie nisko, aczkolwiek nie najniżej. Ten wykres jednak pomaga nam także dostrzec momenty, kiedy mamy, można powiedzieć, swojego rodzaju tymczasową kapitulację. Nie oznacza to, że w momencie, kiedy dotykamy, od razu jest to dno. Oznacza to jedynie, że w tym momencie ten risk to reward jest naprawdę bardzo, bardzo korzystny. I z perspektywy inwestorów, którzy myślą o tym, aby używać strategii DCA, czyli regularnie kupować bitcoina małymi partiami, czy też większymi partiami, to oczywiście jest bardzo indywidualne. Historycznie jesteśmy na poziomach, w których to po prostu miało największy sens. Mało tego, na tym wykresie jesteśmy nieco niżej niż w momencie, kiedy byliśmy na poziomie 29 tysięcy dolarów. Oczywiście jeden wykres wiosny nie czyni tak samo jak jedna jaskółka. Tak samo tutaj to nam ma jedynie nieco pomóc zrozumieć, w jakiej ogólnej kondycji znajduje się dzisiaj Bitcoin. Wcześniej na tych poziomach byliśmy tylko w momencie końca bessy w roku 2015, następnie rok 2018-2019, także finalna kapitulacja podczas bessy, następnie marzec roku 2020, słynne wydarzenie pandemiczne i następnie mamy tutaj kolejne poziomy, czyli poziom 29 tysięcy dolarów, czyli ten moment, kiedy była zapowiadana już długoterminowa bessa, następnie moment dzisiejszy, w którym jesteśmy, czyli ponownie market cap Bitcoina względem dormancy flow w tym momencie jest niedoszacowany. I czy to oznacza, że faktycznie idziemy już tylko to the moon? Nie. Oznacza to, że w tym momencie rozpoczęcie ewentualnie myślenia pozytywnego o Bitcoinie ma po prostu sens. Dla mnie sens to ma, dlatego też zdecydowałem się nieco do swojego portfolio BTC dorzucić. To jednak jestem gotów, jeżeli faktycznie mielibyśmy zejść tutaj nieco niżej, aby w tym momencie cały czas akumulować. Znowu pamiętajcie, risk to reward. Jeżeli mówimy o akumulacji, nie kupujemy, kiedy większość wskaźników jest przegrzanych, uśredniamy cenę zakupu, kiedy rynek jest po prostu niedowartościowany. Ta zasada jednak tyczy się tylko i wyłącznie inwestorów długoterminowych. Dlaczego? Ponieważ krótkoterminowo naprawdę może wydarzyć się wszystko. Zauważcie, że wciąż pomimo tych spadków Estimated Leverage Ratio, czyli stosunek wszystkich bitcoinów, jakie są na giełdach względem otwartych pozycji na dźwigniach, jest wciąż na poziomach ATH i nie ma tutaj wciąż jakiegoś większego resetu. A to oznacza, że krótkoterminowo tym rynkiem będą sterować dalej rynki z dźwignią. Jeżeli myślisz, że nie jest to prawda, zauważ, co wydarzyło się zaledwie w ciągu ostatnich 24 godzin. Także informowałem Was o tym na Twitterze. W momencie, kiedy rozpoczęły się spadki, był to moment, kiedy w zaledwie Tutaj jedną godzinę, tak samo jak miało to miejsce tutaj 5 stycznia, zauważcie, tutaj mamy gigantyczny wzrost ilości otwartych pozycji na spadki i w tym momencie faktycznie cena bitcoina zaczęła nieco bardziej dynamicznie lecieć w dół. Więc jak zwykle krótkoterminowo co się wydarzy, nie wiadomo. Na podstawie pewnych oczywiście danych on-chain czy to analizy technicznej ja dla siebie pozycję zająłem, ponieważ jesteśmy na wsparciu, to jednak zdaję sobie sprawę, że w momencie, kiedy na rynku cały czas mamy ekstremalny strach, krótkoterminowi inwestorzy, zwłaszcza oni, mogą podejmować nieracjonalne decyzje. I tutaj zauważcie, że w momencie, kiedy short term hodlers, czyli hodlerzy, którzy trzymają swoje bitcoiny poniżej 155 dni, wszyscy ci inwestorzy są w posiadaniu 18% wszystkich dostępnych bitcoinów. Jednak tylko 1% wśród tych bitcoinów jest dzisiaj na plusie, reszta cała jest pod wodą, co oznacza, że te osoby po prostu przeżywają najzwyczajniej w świecie strach. Nie są zadowolone z powodu swoich inwestycji. A co to może oznaczać? Tutaj mam nadzieję, że rozumiesz pewnego rodzaju psychologię krótkoterminowych inwestorów. Być może tę moją teorię potwierdzisz w momencie, kiedy wchodzisz w nową kryptowalutę, powiedzmy w jakiegoś nowego altcoina. Trzymasz tą kryptowalutę miesiąc lub dwa, ta krypto robi tobie nie najlepsze wyniki, mianowicie oczywiście na tej kryptowalucie tracisz. Dużo łatwiej jest się tobie z tą kryptowalutą rozstać, kiedy jesteś inwestorem krótkoterminowym. Natomiast jeżeli kupiłeś jakąś kryptowalutę 2 lata temu i do dnia dzisiejszego sprzedajesz i w tym momencie dopiero ta krypto zaczyna robić tobie jakieś negatywne wyniki, pozbycie się tego aktywa po prostu jest dużo, dużo trudniejsze z punktu widzenia oczywiście psychologicznego. Dlatego cały czas powinniśmy obserwować, jak zachowują się krótkoterminowi inwestorzy i czy przypadkiem tutaj nie kapitulują. Zauważcie, że na podobnych poziomach byliśmy tutaj właśnie w okresie od maja do lipca, kiedy krótkoterminowi inwestorzy także w większości tutaj, zauważcie, byli pod wodą, czyli ten tutaj jasno-czerwony kolor jest to ilość short term hodler, czyli ilość bitcoinów przechowanych przez tych inwestorów na minusie, natomiast ten tutaj malutki obszar są to bitcoiny na plusie. Natomiast i tutaj moim zdaniem pozytywna informacja, kiedy spojrzymy na SOPR, czyli na wskaźnik, który pokazuje nam, czy dana grupa inwestorów w danym dniu wyprzedaje się w większości ze stratami, czy też ze spadkami, co by nam mogłoby sugerować pewnego rodzaju kapitulację. W tym momencie jesteśmy na dość neutralnych poziomach, delikatnie poniżej poziomu 1, to jednak nie są to poziomy kapitulacji, jak miało to miejsce tutaj właśnie w okresie od maja do lipca, kiedy krótkoterminowi inwestorzy praktycznie, zauważcie, na każdym jednym dołku wyprzedawali jeszcze więcej i więcej swoich bitcoinów. W tym momencie faktycznie mamy dołek, to jednak wśród inwestorów krótkoterminowych aż tak dużej paniki póki co przynajmniej nie ma. To jednak mam nadzieję, że zdajesz sobie sprawę, że w momencie tak dużej niepewności, w momencie kiedy rynek jest mocno przelewarowany i kiedy faktycznie nie wiemy, co się wydarzy jutro, jeżeli chodzi ogólnie o gospodarkę światową, ci inwestorzy będą najbardziej podatni na negatywne informacje krótkoterminowo. Natomiast na podstawie tego, co dzisiaj na tym rynku widzimy, moim zdaniem mamy kilka bardzo ciekawych Ciekawych, pozytywnych sygnałów, także tutaj na short term. Nowy na kanale? Łap serię darmowych szkoleń, poradników, które pomogą Tobie na tym rynku wystartować. Natomiast najnowsze wideo na moim kanale znajdziesz teraz tutaj. Dzięki wielkie, trzymaj się i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!